Ukłony niskie dla Państwa, Robert Dzięba i Kwadrans z historią. Witam serdecznie. Czasami wybierając dla Państwa tematy, staram się, żeby ta audycja nie była monotonna i żeby miała ona jakiś większy sens edukacyjny, popularyzacyjny. Dzisiaj, proszę Państwa, w związku z wydarzeniami, które miały miejsce 3 maja, postanowiłem przygotować opowieść o kołobrzeskich pomnikach. Dlaczego mówię o tych wydarzeniach, które miały miejsce 3 maja, jakby to było coś, proszę Państwa, szczególnego? No, dziwnego, dlatego że po raz kolejny, pomimo zgłaszanych uwag, władze miasta, władze powiatu, parlamentarzyści i mieszkańcy składają kwiaty 3 maja pod pomnikiem Józefa Piłsudskiego. Oczywiście nie chodzi tu o kwestie polityczne, ale proszę Państwa o kwestie historyczne, bowiem co takiego wydarzyło się 3 maja, z czym związek mógłby mieć Józef Piłsudski? Próbowałem to, proszę Państwa, w jakiś sensowny sposób ustalić, ale mi się nie udało. No więc z punktu widzenia historycznego takiego związku żadnego nie ma. I to, <laughs> no niekoniecznie, bo jakby pomyśleć tak szczerze, to jednak jakiś związek jest, bo ostatecznie uchwalenie Konstytucji 3 maja z punktu widzenia takiego współczesnego było pewnego rodzaju swoistym zamachem stanu. No tak, proszę Państwa, no bo skoro mamy do czynienia ze uzbrojonymi żołnierzami, którzy pilnują obradujących i nie wpuszczają innych na salę, to kojarzy się to nam całkiem z niedawnymi wydarzeniami politycznymi w Polsce. Więc mamy do czynienia w tym momencie z pewnego rodzaju swoistym zamachem stanu, takim samym zamachem stanu, za jakim stał Piłsudski w związku z zamachem majowym. Tak, proszę Państwa, to było. To jest jedyna rzecz, która łączy te obydwie rzeczy. I żadna z nich nie ma nic wspólnego ani z demokracją, ani z zasadami państwa prawa. Tak to jednak już jest z historią, że jedne wydarzenia uznajemy za słuszne i ważne dla naszej ojczyzny i buduje się pewnego rodzaju historiografię polityczną, a inne nie. No i proszę Państwa, zamach stanu, jakim jest stan wojenny, jest uznawany negatywnie. Zamach stanu, jakim był zamach majowy, tak pośrednio, bo to Józef Piłsudski, więc Jakby Państwa zapytać, co Państwo sądzicie o zamachu majowym, to byście się trochę zastanowili, bo to już było dawno temu, w 1926 roku. A w ogóle Konstytucja 3 maja, gdyby zapytać, jaki ona miała wpływ i czy przyczyniła się, proszę Państwa, w ogóle do czegoś w naszej ojczyźnie, to wszyscy by powiedzieli, że tak, że to wybitne dzieło. Oczywiście, nie budzi wątpliwości. Natomiast Konstytucja 3 maja była dziełem na wyrost w Polsce i przyczyniła się do rozpadu kraju, dlatego że kraj nie najpierw trzeba było zreformować, ale wzmocnić. I administracja króla nie potrafiła tego zrobić. A pytanie, czy chciała. Więc uchwalono najpierw coś, co powinno nastąpić nieco później. Uchwalono konstytucję, która kraj miała reformować. Odpowiedzią na konstytucję jest Targowica, rozpad kraju i kolejne rozbiory. Tak to, proszę Państwa, wygląda, tak w skrócie ujmując, więc trudno jest zrozumieć, dlaczego idzie się pod pomnik Piłsudskiego i składa się kwiaty 3 maja. O czym to, proszę Państwa, świadczy? Świadczy to o tym, że w Kołobrzegu mamy deficyt miejsc pamięci. I ten deficyt jest coraz bardziej zauważalny, bo o ile jeszcze 11 listopada obchody pod pomnikiem Piłsudskiego są w pełni zrozumiałe, to proszę zauważyć, jak to ma miejsce na przykład w obchodach 18 marca. No, z jednej strony pomnik Zaślubin, z drugiej strony pomnik Mieszkowskiego, nie wiadomo dlaczego, a pomnik sanitariuszki już nie. A tych pomników w ogóle w Kołobrzegu, jeżeli idzie o przecież walki o Kołobrzeg, mamy sporo, gdy główne obchody powinny się odbywać pod pomnikiem poległych w walkach w boju o Kołobrzeg 18 marca, który mamy przecież w parku 18 marca. No, ale nic takiego nie ma, bo przy tym pomniku obchodzimy obchody 1 września wybuchu II wojny światowej. Czysta abstrakcja, proszę Państwa. Ale tak w Kołobrzegu ma miejsce. I wreszcie po raz kolejny pojawia się pomnik komandora Mieszkowskiego, a dzisiaj już kontradmirała Mieszkowskiego w związku z obchodami 1 marca i obchodami Dnia Żołnierzy Wyklętych, gdy kontradmirał Mieszkowski, Stanisław Mieszkowski, nie ma nic wspólnego z żołnierzami wyklętymi. Był owszem przedwojennym oficerem, który brał udział w II wojnie światowej, natomiast był żołnierzem, który służył państwu totalitarnemu. I to państwo totalitarne go zabiło. Tak więc trudno w jakikolwiek sposób zakwalifikować go jako żołnierza wyklętego. Można natomiast, i to w pełni tego słowa znaczeniu, potraktować go jako ofiarę rządów totalitarnych rządów stalinowskich w Polsce. I to tak pokrótce, jeżeli idzie o te kwestie, proszę Państwa. Natomiast przed wojną. Jak to wyglądało przed wojną? Więc nie ma za specjalnie informacji, jeżeli idzie o wstawianie pomników czy pewnego rodzaju dzieł w Kołobrzegu w czasach twierdzy Kołobrzeg, poza jednym, o którym za chwilę, natomiast pewnego rodzaju pamięć miała miejsce w kościołach. Tam upamiętniano znaczących obywateli, budując im epitafia. To były wspaniałe dzieła sztuki, ja już o tym mówiłem wielokrotnie, być może nawet będzie chwila, żeby omówić poszczególne te najważniejsze barokowe, takie, które wspaniale się zachowały w kolegiacie. Oczywiście do 1945 roku ich już nie ma. Natomiast tym takim dziełem znaczącym, które zostało odsłonięte, to był pomnik na schodach ratusza, proszę Państwa. Ten znany z widokówek przedwojennych, który został, proszę Państwa, odsłonięty 2 lipca 1865 roku. Był to pomnik Fryderyka Wilhelma III, którego postać uznano za słuszną, aby ją upamiętnić w Kołobrzegu. W uroczystościach wziął udział następca tronu, późniejszy król Fryderyk Wilhelm IV. Natomiast, proszę Państwa, no, ten pomnik niestety nie przetrwał do naszych czasów. Natomiast jego autorem był profesor Fryderyk Drake. I ten pomnik był jednym z najważniejszych. On, proszę Państwa, został budowany przed wojną. Natomiast po 1946 roku uznano jego obecność za w ogóle niesłuszną i go spalono w hucie. Tak więc to był pierwszy taki przykład, który pokazuje nam co, proszę Państwa? Który pokazuje nam, że zaczynano od pamięci tych pomników, które przypominały o wojnie. I to był jak gdyby pierwszy pomnik, który został odsłonięty i który w jakiś sposób miał związek z wojną. Kolejnym takim pomnikiem, o którym warto powiedzieć, to był pomnik, który został odsłonięty przy Kołobrzeskiej Poczcie w parku 18 marca. Ja już o nim dzisiaj mówiłem, proszę Państwa, dlatego że mówiłem o tym pomniku, który związany jest z upamiętnieniem żołnierzy walczących o Kołobrzeg i to jest ten sam pomnik, proszę zobaczyć. To jest pomnik, który został odsłonięty przy Kołobrzeskiej Poczcie. I proszę Państwa, to jest pomnik, który miał upamiętniać tych, którzy walczyli w dwóch wojnach. W dwóch wojnach, tej z lat 60. i tej z lat 70., w dwóch wojnach pruskich i przede wszystkim w wojnie prusko-francuskiej to był pierwszy Pomnik, który miał to upamiętniać. I proszę Państwa, był to pomnik, który także upamiętniał Polaków. Ja sobie nie przygotowałem, proszę Państwa, była taka widokówka, muszę zobaczyć tutaj w moich opisach. Ach, nie znajdę teraz, żeby Państwu przeczytać. W każdym razie są wspomnienia polskiej kuracjuszki, która tutaj przybywa i znajduje właśnie nazwiska polskie. Dlaczego, proszę Państwa? Dlatego, że Polacy walczyli również po stronie pruskiej, bo byli poddanymi króla pruskiego i byli, no, Prusakami formalnie, proszę Państwa, pod zaborem pruskim, ale to byli Polacy, więc mamy polskie nazwiska. I 9 maja 1897 roku został ten pomnik odsłonięty, a jego twórcą był Georg Meyer. No i tam przede wszystkim ta główna część tych dwóch żołnierzy ze sztandarem, który już dzisiaj nie ma. Ten pomnik był przerobiony w 1948 roku z inicjatywy ekipy Wakuły, pioniera Kołobrzegu, a chyba szefa oświaty, jeżeli się nie mylę, kołobrzeskiej. I on właśnie to zainicjował i ten pomnik w tym czasie został przerobiony. On praktycznie niczym poza tą główną częścią się nie różni. I tak to, proszę Państwa, wyglądało. Kolejny pomnik to ważny pomnik również i tak jak kolejny związany z wojną, to był pomnik odsłonięty przy kolegiacie i pomnik poświęcony Gneisenauowi i Nettelbeckowi, szanowni Państwo. Jego uroczystość odsłonięcia odbyła się 2 lipca 1903 roku i również jego twórcą był Georg Meyer z Berlina. Był to bardzo ważny pomnik, który po dziś dzień nawet przez środowiska niemieckie jest gloryfikowany. Proszę Państwa. Kolejne pomniki, które były odsłaniane w Kołobrzegu i które mają znaczenie, to były, proszę Państwa, pomniki związane z wielką traumą, którą przeżyto w Kołobrzegu, a więc i w ogóle w państwie niemieckim to oczywiście pierwsza wojna światowa. I takich pomników w Kołobrzegu było bardzo dużo. Odsłaniano je na placach, miały one różne kształty, a to żołnierza z hełmem z pierwszej wojny światowej, ten pomnik, zresztą jego resztki zachowały się w Zieleni Miejskiej. A to jakieś przedstawienia. Albo, proszę Państwa, tak jak w kołobrzeskiej kolegiacie, nawet również i tam nastąpiło to odsłonięcie 2 lipca 1924 roku. Oczywiście wiadomo, z okazji święta Wyzwolenia. Tym pomnikiem był Barny Filar, drugi.
Czyli ten pierwszy gotycki oryginalny, który był, i drugi filar. Proszę Państwa, tam były nazwiska 534 poległych parafian. Były 22 naramienniki oddziałów drugiego korpusu armijnego, w którym służyli ci żołnierze, a wykonawcą tego dzieła był malarz Paul Toll. I proszę Państwa, tych oczywiście pomników przed wojną było więcej, bo chciałem jeszcze powiedzieć o powojennych pomnikach. Jakie, proszę Państwa? Magnus Hirschfeld, w ogóle ród Hirschfeldów słynny, niemiecki lekarz, Żyd, który został w Kołobrzegu upamiętniony. On miał przy ulicy Spacerowej, mniej więcej na wysokości sceny Regionalnego Centrum Kultury, miał swój głaz upamiętniający, o ile to nie było jakieś przedstawienie figuralne. Tam znajdowało się to przedstawienie. Przy muszli koncertowej został upamiętniony kołobrzeski ogrodnik Heinrich Martens. I takich osób, takich upamiętnień przed wojną w Kołobrzegu było więcej. A jak to wyglądało, proszę Państwa, po wojnie? No, takim pierwszym pomnikiem, który jest odsłonięty, to jest, proszę Państwa, pomnik Latarnia Morska. 1 listopada 1945 rok, ta wielka czerwona gwiazda. I to był pomnik żołnierzom Armii Czerwonej poległych w Wielkiej Wojnie Ojczyźnianej lat 41-45. Potem ten pomnik był przerabiany, jak Państwo wiecie. Zmieniło się spojrzenie na tę kwestię, natomiast był to również pierwszy obiekt budowlany, który został w Kołobrzegu po wojnie zrealizowany. <clears throat> Kolejny pomnik, który w Kołobrzegu mamy odsłonięty, to oczywiście pomnik Zaślubin Polski z morzem. To jest 3 listopada 1963 rok, Wiktor Tołkin. I tu mamy, proszę Państwa, już w pełni okres upamiętnień związany z walkami o Kołobrzeg. Oczywiście tablice w różnych częściach miasta były odsłonięte, poświęcone poszczególnym pododdziałom, a także żołnierzom, bo proszę Państwa, mamy przecież zachowane te tablice. Edmund Łopuski, Emilia Gierczak, tak, nazwy ulic. Tak więc te upamiętnienia dotyczyły stricte tych kwestii. To jest jak gdyby jedna kwestia, a więc najważniejsza sprawa, zaczęto od zaślubin Polski z morzem, potem zaczęto upamiętniać poszczególne oddziały, czy też odsłonięty w roku 1980, już nieco później, pomnik sanitariuszki. Autorem jest Adolf Cogiel z Wrocławia. Czy mieliśmy, proszę Państwa, inne upamiętnienia? Tak, proszę Państwa, mieliśmy inne upamiętnienia, dlatego że generalnie te wszystkie przedstawienia figuralne najczęściej w Kołobrzegu były związane właśnie z walkami o Kołobrzeg. Upamiętnienia dotyczyły również tysiąclecia państwa polskiego, ale dotyczyły one w postaci szkół pomników. Mamy dwie takie szkoły. Pierwsza to jest szkoła imienia Pierwszej Armii Wojska Polskiego I to jest szkoła podstawowa numer 4 i druga szkoła imienia Marcelego Nowotki, szkoła numer 5, dzisiaj nosząca imię świętego Jana Pawła II. I proszę Państwa, powojenne pomniki, takie już budowane w okresie współczesnym, już tak skrótowo, no to dwa, przede wszystkim lapidarium niemieckie, lapidarium żydowskie, rok 2000, tak więc to jest jedna kwestia, ale o wiele wcześniej został, bo już w 90 roku odsłonięty pomnik arcybiskupa Marcina Dunina Sulgustowskiego. Odsłaniał go kardynał prymas Józef Glemp przed kobrzeską kolegiatą. To ciekawa historia, bo polskiego duchownego, który był więźniem kołobrzeskiej twierdzy w latach 1839-1840. I proszę Państwa, autorem jest Zygmunt Wujek, już świętej pamięci, polski artysta. Bardzo ciekawy pomnik, który stoi przed kobrzeską kolegiatą. W samej kolegiacie oczywiście całe mnóstwo upamiętnień martyrologicznych. Co jeszcze? Pomnik Tysiąclecia, październik roku 2000, Wiktor Szostało. Różnie można o tym pomniku mówić. Pomnik Józefa Piłsudskiego, marszałka, o którym była mowa. Projekt Ryszard Gryczko, wykonanie Romualda Wiśniewskiego. W 2007 roku odsłonięty został pomnik komandora Mieszkowskiego. I proszę Państwa, zapomniałem, ale jakoś niedawno był odsłonięty pomnik Rybaka w porcie. Och, nie pokuszę się w tej chwili na datę, proszę wybaczyć. Tak więc takich upamiętnień niewiele znaczących, jeżeli idzie o polską historię. Proszę zauważyć, o polską historię nie mamy. Tablica unijna informująca o wstąpieniu Polski do Unii Europejskiej. Tak więc tak to, proszę Państwa, wygląda. Ubogo. I nie mamy ani upamiętnień związanym z 1 maja, 3 maja. Mamy takich uroczystości, które mogłyby nas wiązać sporo, ale w Kołobrzegu ich nie tylko nie ma, to te uroczystości również nie mają swojego miejsca. Takich miejsc, które w Kołobrzegu można by przebudować i temu poświęcić, jest sporo. Wymaga to jednak konsensusu i jakiegoś spojrzenia strategicznego na te kwestie, bo jak Państwo widzicie, 18 marca 45 upamiętnienia długo, długo, długo i potem jakieś pojedyncze związane z prywatnymi inicjatywami, Liga Morska i Rzeczna, Antoni Szarmach chociażby. I tak niewiele tych kwestii, więc pytanie ostatecznie można by było zadać, co nas dalej wiąże, proszę Państwa, z Polską tutaj w Kołobrzegu, poza pomnikiem Zaślubin Polski z morzem i pomnikiem Piłsudskiego, który no, wygląda tak, jak wygląda. I po jakimś czasie można mieć, proszę Państwa, wątpliwości i powiedzieć, że niewiele. Tak to wygląda z punktu widzenia historycznego. I tyle na dziś. Za uwagę dziękuję, Robert Dzięba. Do usłyszenia, do zobaczenia.